Witam Państwa gorąco. Gorąco, ponieważ za oknem mamy ponad 30 stopni ciepła, natomiast nam pogoda i temperatura zupełnie jest niestraszna, ponieważ mamy dwa klimatyzatory i trzy balkony w tym apartamencie. Ponad 128,5 metra kwadratowego dzisiaj będziemy Państwu prezentowali. Dla kogo jest to miejsce? Dla kogo jest ten APARTAMENT? Z jednej strony jest to dla osób, które mają już dość koszenia trawy wokół swojego domu i wożenia swoich dzieci codziennie do szkół, przedszkoli lub na zajęcia dodatkowe, jak również z drugiej strony dla osób, którym powiększyła się rodzina i które chcą przeprowadzić się z mniejszej przestrzeni do większej, optymalnej, żeby móc celebrować rodzinne chwile. Zapraszam Państwa serdecznie. Ale pozwolicie Państwo, że zaczniemy od początku. Przestrzeń, w której właśnie jesteśmy, to salon z aneksem kuchennym, prawie 60 metrów kwadratowych. Idealna przestrzeń do spędzania rodzinnych chwil, ale co jest sercem tego apartamentu? Sercem tego apartamentu jest system SmartHome, w pełni zautomatyzowany firmy Grenton, polskiego producenta, który chciałbym właśnie teraz Państwu pokazać. W centralnej części tego apartamentu mamy touchpada. Touchpada, którym możemy sterować oświetleniem, ogrzewaniem, systemem audio w całym domu, jak również roletami, ponieważ są automatyczne. Wszystko na wyciągnięcie ręki. Integralną częścią strefy dziennej w tym apartamencie jest kuchnia. Tak jak Państwo widzicie, wyspa, jak również wszystkie meble w zabudowie, wszystko w najwyższym standardzie. Na tej wyspie zrobionej z kamienia możemy przygotować swoje ulubione posiłki, przy okazji oglądając ulubione seriale. Czego chcieć więcej? Dwa w jednym. Wspomniana analogia do domku jednorodzinnego nie była przypadkowa, ponieważ proszę sobie wyobrazić, z jednej strony mamy rodzinny stół, przy którym biesiadujemy i spędzamy wieczory, z drugiej zaś strony mamy biokominek, prawie jak w domku jednorodzinnym. A po kolacji i po spędzeniu wspólnego czasu właśnie przy stole, możemy tutaj celebrować te nasze wspólne wieczory, oglądając ulubione programy, seriale czy filmy. A do salonu przynależy pierwszy z balkonów. Jak widzicie Państwo, pierwszy z trzech balkonów, ale na każdym z nich możemy znaleźć ujście wody, dzięki czemu podlewanie kwiatów nie stanowi dla nas żadnego problemu. A zaraz przy salonie mamy łazienkę gościnną, w której światło adaptuje się w zależności od pory, jak sobie ją zaprogramujemy w systemie Grenton. Dodatkowo mamy czujnik ruchu na suficie, jak również głośnik, dzięki czemu możemy relaksować się przy kojącej muzyce.
O, dzięki Bogu mnie Państwo uwolniliście. Spędziłem tu kilka godzin. Moja żona wie, że nie lubię ani prasować, ani prać. Pralnia suszarnia, drodzy Państwo, z filtrem wody. Pomieszczenie gospodarcze, jeżeli dwie łazienki są zajęte, świetne miejsce do schowania odkurzacza, detergentów czy suszarki. Pierwsza sypialnia, pierwszy element strefy nocnej. Za mną, za moimi plecami wejście na balkon, a więc przynależny balkon do tego pomieszczenia, ponad 11 m2, ale co najciekawsze jest w tym pokoju? Garderoba. Prywatna garderoba. Zapomniałem wspomnieć, drodzy Państwo, że w każdych drzwiach mamy zamki magnetyczne. A teraz, drodzy Państwo, zapraszam Państwa za te drzwi. Tam kryje się wisienka na torcie tego apartamentu, master bedroom, ponad 30 m2, ale to, co chcę Państwu w pierwszej kolejności pokazać, niech to będzie niespodzianka. Wchodzimy na największy, blisko 19-metrowy balkon okalający nam całą sypialnię. Ta strefa jest od strony zachodniej, doskonała do opalania, natomiast druga część jest taką typową strefą intymną. Dwa leżaki, dzięki którym możemy spędzać wspólne wieczory z ukochaną osobą. Master bedroom, królestwo każdej rodziny. Warto wspomnieć, bo ciężko jest naprawdę wymienić te wszystkie udogodnienia w tym apartamencie, ale w tym master bedroomie mamy klimatyzację, system audio, telewizor, jak również przynależną łazienkę. Bardzo dużą łazienkę za chwilę Państwu pokażę, a także ogromną garderobę, którą możemy spokojnie zaadoptować pod pokój biurowy, szczególnie w czasach pracy zdalnej. Ogromna garderoba, gratka dla każdej kobiety, ale drodzy panowie, proszę się na mnie nie obrażać, ponieważ możemy to miejsce zaadoptować w dowolny sposób. Na suficie mamy router, tutaj i w salonie, dzięki czemu cały APARTAMENT jest w naszej sieci bezprzewodowej. Mamy gniazda, więc to może być również Państwa królestwo. Co warto wspomnieć, cały APARTAMENT podłączony jest do systemu Logoterm. Co to oznacza? Oznacza to, że cały rok, jeżeli lubimy ciepło, tak jak dzisiaj zresztą na zewnątrz, możemy ogrzewać nasz APARTAMENT. Zbliżamy się powoli do końca naszego dzisiejszego spotkania, ale to, o czym jeszcze Państwu nie wspomniałem, to do tego apartamentu w garażu podziemnym przynależą dwa miejsca postojowe, jak również piwnica o wielkości ponad 24 m2. Elektryczny zamek na wejściu do naszego apartamentu można otworzyć na cztery sposoby. Z klucza, linii papilarnych, z chipu, jak również z kodu. Jedyny taki APARTAMENT we wschodniej części miasta Lublin, nie wymagający nakładów finansowych, dlatego warto tu mieszkać. Jeżeli chcielibyście Państwo zobaczyć więcej nieruchomości premium lub po prostu interesuje Państwa tematyka rynku nieruchomości, to zapraszam bardzo serdecznie do subskrypcji mojego kanału Michał Boniaszczuk, Łączą Nas Nieruchomości. Do zobaczenia.